Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiali sobie na temat katedry Jacka Dukaja i zdaję sobie sprawę z tego, że ten materiał pewnie bardziej będzie przydatny nauczycielom języka polskiego, mniej może uczniom, ale co ja tam wiem, co ja tam się znam. W każdym razie postaram się, żeby to, o czym Wam opowiem wszystkim, było w miarę komunikatywne, sensowne i jakoś tam poukładane. Chociaż za tę moją dzisiejszą wypowiedź pewnie dostałbym 0 z kategorii kompozycja na maturze z języka polskiego. Dobra, zacznijmy od samego początku. Mamy opowiadanie fantastyczno-naukowe o specyfice gatunku, jakim jest science fiction. Opowiadałem w poprzednim materiale, niejako zapowiadającym ten oto filmik. Taka zabawna dosyć refleksja przyszła mi do głowy. Za każdym razem, kiedy wprowadzam opowiadanie Katedra Jacka Dukaja na lekcję, to staram się najpierw pokazać uczniom kilkuminutowy film Tomasza Bagińskiego, który jest pewnego rodzaju impresją być może, albo uchwyceniem pewnego sensu katedry Jacka Dukaja, być może jest tylko interpretacją. W każdym razie nie można katedry Tomasza Bagińskiego, aczkolwiek jest to znakomite dzieło, przecież docenione nominacją do Oscara, nie można tego filmiku krótkiego traktować jako czegoś, co wyczerpie nam rozważania dotyczące samego tekstu. Kiedy sobie wejdziecie na tak zwanego YouTube'a i tam sobie znajdziecie katedrę Tomasza Bagińskiego i poczytacie sobie komentarze, to bardzo wiele tych komentarzy ma taki oto ironiczny kształt. Pozdrawiam moją panią od polskiego, pozdrawiam moją polonistkę, pozdrawiam pana od polskiego, kazał nam to oglądać, poleciła nam to obejrzeć, nic z tego nie rozumiemy, a jutro mamy kartkówkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A więc, proszę Państwa, samo obejrzenie katedry Tomasza Bagińskiego nie zastąpi nam pracy z tekstem, nie zastąpi nam pewnego rodzaju refleksji, która powinna się urodzić. A więc dosyć już na temat filmu. Zacznijmy może od samego początku. Tak, czyli sam początek, tytuł, Katedra. Gdybyśmy chcieli napisać wypracowanie na temat tego opowiadania, to zaczęlibyśmy pewnie od kontekstu historycznego, czyli musielibyśmy w jakiś sposób poruszyć kwestię katedr, ich przeznaczenia, ich kształtu, ich sensu oraz tego, co motywowało ludzi w średniowieczu do tego, żeby stawiać te monumentalne budowle. Sam kształt katedry, ta strzelistość, ta wysmukłość może się uczniom kojarzyć z rakietami. Jeżeli się nie skojarzy, no to naprowadźmy na to oto skojarzenie. Tak?
Sakrum zamknięte w katedrze, tutaj mamy kontekst, no powiedzmy, nazwijmy to kulturowy, albo niech będzie religijny bardziej pewnie, sakrum zamknięte w katedrze było dla ludzi w średniowieczu takim miejscem promieniowania świętości. Że katedra była miejscem promieniowania świętości. Także katedra jest pewnego rodzaju domem, w którym pomieszkuje sam Bóg. Wbrew takiemu panteizmowi i takiemu renesansowemu przeświadczeniu, o uwaga, kontekst literacki, możemy się odwołać do pieśni Jana Kochanowskiego, Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary. Ten kontekst historyczno-literacki pokazuje nam kontrast pomiędzy średniowieczem a renesansem. Kochanowski nam pisze, Kościół cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie. A człowiek średniowiecza by powiedział, tak, ale Pana Boga jest najwięcej w samej katedrze, w samym kościele, w samej świątyni. A więc ten bardzo ważny element średniowiecza, element chrześcijaństwa, bo katedra jest przecież budynkiem ściśle związanym z chrześcijaństwem, nagle został przez Jacka Dukaja wrzucony w przestrzenie kosmosu. Przypomnijmy, że jesteśmy na terenie zagospodarowanym przez literaturę fantastyczno-naukową, a ona, jak to powiedział klasyk tejże literatury, a literatura science fiction oraz poezja mają absolutnie wolne ręce, jeżeli chodzi o tworzenie jakiejkolwiek wizji, jakiejkolwiek rzeczywistości. A więc Jacek Dukaj przenosi nam katedrę z tym całym ciężarem znaczeń, które sobie przed chwilą odkryliśmy, czyli sakrum, czyli chrześcijaństwo, czyli ta strzelistość, czyli próba poszukiwania łączności z Bogiem, przenosi nam w świat dalekiej przyszłości. Teraz posłużę się telefonem i podziękuję anonimowemu twórcy streszczenia katedry. Autorką jest Justyna Czy. No niech będzie. Tak, możecie znaleźć to streszczenie na stronie ściąga.pl. Oczywiście nie polecam czytać streszczenia na samym początku. Raczej sobie przy pomocy streszczenia poukładać coś, co się przeczyta w oryginale. W przypadku katedry to jest wyjątkowo sensowna rada. No ale pomyślmy sobie o fabule, którą warto w jakiś sposób przytoczyć. Główny bohater i narrator pierwszoosobowy, ksiądz Pierre Lavone, leci wahadłowcem kierowanym przez program Rozmaryn wraz z doktorem, nie będę czytał jego nazwiska, bo jest bardzo skomplikowane, który podczas wyprawy znajduje się w stanie zwanym zaślepem, podczas którego nie rozmawia z towarzyszem podróży. Celem ich wyjazdu jest zbadanie przypadku nieżyjącego już Izmira Perdu. Człowiek ten, czyli ten Izmir, poświęcił swoje życie dla załogi holownika, który leciał. Statek awaryjnie musiał wylądować na pewnej asteroidzie. Perdi oraz jego towarzysze musieli czekać na pomoc, jednak kończył im się zapas tlenu. Izmir odebrał sobie życie, by załoga Sagittariusa mogła przeżyć aż do czasu, gdy przybędzie pomoc. A więc ten Izmir, tutaj w tym streszczeniu tego nie ma, ale ten Izmir po prostu wyszedł w przestrzeń kosmiczną, tak? Tam, gdzie nie było tlenu, udusił się z powodu braku oczywiście możliwości oddychania, a reszta miała akurat tyle tlenu, żeby przeżyć, czekając na pomoc. Bohatera pochowano na asteroidzie. Na znak czci dla altruistycznego czynu grupę planetoid, wśród których była ta, na której wylądował, nazwano Izmiramidy. Ksiądz Lavone, czyli wracamy do głównego wątku, nie cofamy się w przeszłość. Ksiądz Lavone chce dowiedzieć się, czy pogłoski o cudach następujących po śmierci Izmira są prawdziwe. Do miejsca jego pochówku przylatują pielgrzymki. Główna postać występująca w opowiadaniu dowiaduje się, że ludzie, którzy modlą się nad grobem Perdi, czasami zostają uzdrowieni. Zadaniem księdza jest też poinformowanie zwierzchników, czy swobodnie poruszająca się asteroida, na której znajduje się katedra, może odlecieć, czy należy zmienić drogę jej lotu, by pozostała w zasięgu ludzi. Potem okazuje się, już dziękujemy za streszczenie, potem okazuje się, że katedra faktycznie ma cudowne właściwości i co dziwne, ludzie, którzy doznali uzdrowienia, cudu uzdrowienia za sprawą modlitwy w tejże katedrze, która wyrosła sama z siebie, ci ludzie nie mogą oddalić się od tej planetoidy, dlatego że pojawiają się u nich objawy nawracających chorób, tracą przytomność. Krótko mówiąc, im dalej są od tego budynku, w którym odzyskali zdrowie, tym gorzej zaczynają się czuć. Finałem tego opowiadania jest wizja, jest scena, którą starał się pokazać Wam Tomasz Bagiński w tym filmie. No więc o czym my rozmawiamy? No i jasne, można od samego początku uruchomić nie tylko katedrę w tym kontekście średniowiecza, ale również porozmawiać o świętych. Więc doskonale nam się to komponuje z tematami, które pojawiają się w pierwszej klasie. Sfera sacrum, którą włącza się człowiek za sprawą swojego heroicznego czynu, staje się jednym z tematów katedry Jacka Dukaja. W momencie, w którym ja rozmawiałem ze swoimi uczniami na temat katedry, poruszałem takie oto cztery problemy i myślę, że warto o nich pomyśleć w kontekście tego oto tekstu. Po pierwsze, wpływ sakrum na człowieka. Możemy rzucić taki temat i szanowni uczniowie, i szanowni nauczyciele, to jest dosyć ciekawa kwestia, wpływ sakrum na człowieka. Jacek Dukaj wprost nam komunikuje, że sakrum ma Ozdrowicielski, zbawienny, przywracający równowagę ciała i ducha wpływ na człowieka. To jest dosyć kontrowersyjna teza dzisiaj, dlatego że żyjemy przynajmniej w Polsce tutaj w dobie galopującej laicyzacji, coraz mniej osób chodzi na religię w szkole, coraz mniej osób młodych przede wszystkim uczęszcza w ogóle do kościoła i przyznaje się do religii chrześcijańskiej. Jacek Dukaj za to powtarza albo nadaje literacki, fabularny kształt pewnej myśli, która też w chrześcijaństwie się pojawia, czyli że Bóg jest pewnego rodzaju powietrzem, sakrum jest pewnego rodzaju powietrzem, którym człowiek oddycha, gdy człowiek oddala się od Boga, tego powietrza zaczyna brakować. To jest oczywiście pewna metafora. Krótko mówiąc, Jacek Dukaj chyba stara się nas przekonać, że sakrum jest takim życiodajnym i ozdrowieńczym elementem rzeczywistości i ten element sprawia, że nasze życie pozostaje w jako takim balansie. Tak? Więc to jest bardzo ważne, ten wpływ sakrum na człowieka jest zbawienny, jest szlachetny i człowiek dzięki kontaktowi z tą sferą zachowuje jakąś taką wewnętrzną harmonię, spoistość oraz oczywiście, co bardzo istotne, zdrowie fizyczne i psychiczne. Po drugie, drugi temat, o którym warto coś powiedzieć, to jest oczywiście poświęcenie dla innych jako klucz do świętości. Wiemy doskonale o tym, że w literaturze średniowiecza, którą poznajemy chociażby w klasie pierwszej, mamy przykłady świętych średniowiecznych, mamy tego nieszczęsnego świętego Aleksego, który, no tak bym powiedział, dla innych niekoniecznie się poświęcał, raczej umartwiał siebie i zamartwiał swoich rodziców. Zamartwiał swoich rodziców. Nie jest to przykład świętego, którego chcielibyśmy chyba jakoś tam naśladować, ponieważ świat dzięki niemu nie zyskał nic więcej oprócz tego, że przybyło kolejnego biedaka, żebraka na ulicach średniowiecznego miasta. A więc raczej posiłkujmy się przykładami świętych, którzy oddali swoje życie dla tego, <laughs> żeby inni mogli żyć. Tak? To jest koncepcja znana już od czasów, no przecież Pisma Świętego, Nowego Testamentu, kiedy Chrystus mówi o tym, że mniej więcej tak to, ponieważ nie będę cytował wiernie, że prawdziwą miłością okazuje Prawdziwą miłość okazuje ten, który odda życie za swoich przyjaciół. Tak samo Jacek Dukaj chyba nam to chcą przedstawić. Ten astronauta, który wyszedł w przestrzeń kosmiczną bez szans na przeżycie, zrobił to nie po to, żeby popełnić spektakularne samobójstwo, a rozmawiałem z moim jednym znajomym, dosyć wierzącym człowiekiem i on się zastanawiał, czy to nie było przez przypadek samobójstwo, które wyklucza jego świętość. Tak? Ale ten astronauta, wychodząc w przestrzeń kosmiczną, oddaje swoje życie dla zachowania życia innych członków załogi, a więc poświęcenie się dla innych, a więc oddanie swojego życia, a więc stawienie czoła zagrożeniu, nawet ryzykując utratą życia, jest według Jacka Dukaja, w każdym razie według katedry, jest kluczem do świętości. I ta kategoria świętości również jest bardzo istotna w opowiadaniu Jacka Dukaja. Także zobaczmy, że ten element science fiction, na którym przecież na tym silniku zbudowano katedrę, ten element science fiction tak nie do końca jest taki science, tak? Nie do końca jest taki naukowy. Tutaj raczej mamy rozważania dotyczące metafizyki, religii, pewnych koncepcji wiary. Dobrze, trzecią kwestią, o której rozmawiałem sobie z moimi uczniami, to jest kwestia taka, czy piękno oddala, czy zbliża do Boga. I ta kwestia pojawiła mi się w momencie, w którym przeczytałem słowa takie z katedry Dukaja pochodzące. Estetyka jest pierwszym językiem religii. A więc zatrzymajmy się na tym na chwileczkę. Estetyka jest pierwszym językiem religii. Możemy tutaj sobie włączyć bardzo ciekawy kontekst filozoficzny na przykład, czyli pomyśleć sobie w taki sposób. Skoro estetyka jest językiem religii, a estetyka być może moglibyśmy w jakiś sposób przeciwstawić etyce, o której to etyce stara się religia mówić, to dochodzimy do pewnej dziwnej sprzeczności. Tak? Czyli krótko mówiąc, z jednej strony mamy etykę, z drugiej strony mamy estetykę. A jeżeli mamy estetykę, to znaczy, że mamy piękno. Katedra jest piękna. Dukaj kilka razy pokazuje nam przy pomocy cytatów oszałamiające piękno tego właśnie budynku. A więc jeżeli mamy piękną katedrę, tak, to w takim razie co przyciąga ludzi do tej katedry? Czy aby przez przypadek do tej katedry ludzi nie przyciąga tylko i wyłącznie powierzchowność tego miejsca? Tak? Czy do tej katedry nie przyciąga ludzi takie, a nie inne ukształtowanie tej bryły, która rośnie sama z siebie? To jest dosyć interesujące pytanie i możemy teraz tutaj odpalić kwestię związaną chociażby z kontrreformacją. A pamiętajmy, że kontrreformacja miała na celu zatrzymanie albo odbicie wiernych chrześcijan, którzy przeszli do konkurencyjnych wobec katolicyzmu odłamów chrześcijaństwa. A więc w czasach baroku budowano albo zdobiono w sposób oszałamiający świątynie katolickie, chociażby po to, żeby pokazać, że my katolicy na bogato czcimy Boga. Tak? My potrzebujemy tych wszystkich zawijasów, tych wszystkich amorków, potrzebujemy tego bogactwa, wybujałości, potrzebujemy tego całego baroku. Tak? I tego przepychu. A więc czy to jest w takim razie czysta i taka, chciałoby się powiedzieć, szlachetna pobudka, żeby wybrać taką, a nie inną religię. No bo jeżeli religia ma do siebie przyciągać tylko i wyłącznie tym, że kapłani mają ładne szaty, śluby odbywają się przy akompaniamencie pięknie grającego organisty, a wnętrza świątyń są żywą dekoracją, no to czy to jest faktycznie coś, co jest najcenniejszego w religii, która stara się być nośnikiem wartości? Zostawiam to pytanie i niech będzie ono do pracy na lekcjach albo do przemyślenia. I ostatnia kwestia, którą poruszałem, to jest tak, estetyka czy etyka? Czemu? Czyli jakiej wartości daje Dukaj pierwszeństwo? I tutaj też możemy się zatrzymać, zastanowić, no bo jeżeli etyka jest ważniejszą wartością, to będziemy się mogli pod tym podpisać, ponieważ wybitnie etycznym, humanitarnym, no może nie do końca dobre słowo, ale świadczącym o głębokim człowieczeństwie czynem jest to, co no, to oddanie życia za członków załogi, które stało się w przypadku Izmira Perdi. Tak? Więc jeżeli etyka jest tym podstawowym tropem, którym porusza się katedra, tak, to albo równolegle porusza się, albo idzie pod prąd estetyce. Czyli co jest ważniejsze? Dukaj tutaj nie odpowiada. To jest właśnie jedna z największych tajemnic katedry Jacka Dukaja. Czy to jest opowieść o tym, że piękno hipnotyzuje sobą, czy to jest może opowieść o tym, że przyciągać może do siebie dobro, które powstało w wyniku oddania życia za drugiego człowieka. Co jest tutaj ważniejsze? A może spróbujmy połączyć ogień z wodą i może byśmy stwierdzili, że prawdziwe sakrum to jest pewnego rodzaju nie dająca się rozszczepić konstrukcja z dwóch elementów. Z dobra, moralności oraz z piękna i z estetyki. Być może w to jeszcze moglibyśmy wtopić element prawdy, obiektywnie istniejącej rzeczywistości i mielibyśmy dobro, prawda i piękno, czyli taką wielką trójkę wartości, a to już w tym momencie wchodzimy w przestrzeń kontekstów filozoficznych. A więc dużo, długo i dosyć chaotycznie chyba o tej katedrze opowiadałem, ale myślę, że mogło się komuś to do czegoś przydać. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli Wam podobają się moje materiały, możecie wspierać mnie, wchodząc na link, który znajduje się pod tym właśnie filmikiem. Pozdrawiam się. <laughs> Nie, nie pozdrawiam się, pozdrawiam Was. Do zobaczenia, trzymajcie się.